To właśnie tym chodnikiem każdego roku do sanktuarium maryjnego w Górce Klasztornej koło Łobżenicy idą tysiące pielgrzymów. Jego stan pozostawia jednak wiele do życzenia. Braki w kostce brukowej i liczne dziury nie ułatwiają poruszania się pątnikom i mieszkańcom gminy.
Chociażby na samym misterium było tu gdzieś około ośmiu tysięcy ludzi. Do tej pory, do tego dnia tych pielgrzymek było już rzeczywiście no, gdzieś koło tysiąca, może więcej.
Kilka lat temu powiat wyremontował fragment chodnika od ulicy Złotowskiej do ulicy Kasztanowej. Reszta trasy od blisko trzydziestu lat nie była odnawiana.
Płytki zapadają, płytki uciekają w bok, są porośnięte. Droga asfaltowa jest nierówna, wyboista.
Sprawę chodnika do Górki Klasztornej zna wicestarosta pilski Stefan Kowal. W ostatnich tygodniach wziął udział w rozmowach dotyczących remontu trasy.
Naprawy, wymiany wymaga chodnik, ale też jezdnia nie jest w najlepszym stanie, ona jest pofalowana, grunt pod jezdnią jest mało stabilny i robiliśmy takie wstępne badania i wychodzi na to, że musiałaby być wymieniona cała nawierzchnia tej jezdni.
Jest też dobra wiadomość. Od strony Rataj trwa budowa drugiego chodnika. Gmina dostała dofinansowanie na ten cel z rządowego Polskiego Ładu, a całkowita wartość inwestycji to ponad dwa miliony złotych. Mateusz Mantaj, Telewizja Asta.